Proszę o głos pan Stanisław Adamski, ekspert po stronie kredytobiorców. Przepraszam, Adamczyk.
Adamczyk. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Stanisław Adamczyk, Konfederacja na Rzecz Reform Ustrojowych. Chciałbym się odnieść do wypowiedzi pana prezesa Krzysztofa Pietraszkiewicza i także do wypowiedzi pana prezesa Kalickiego. Otóż, drodzy Państwo, żeby zrozumieć całą sytuację, w której się znaleźliśmy, no musimy jednak zbudować szerszy kontekst. No nie możemy patrzeć na ostatnie dwa, trzy, pięć lat, ale musimy popatrzeć z perspektywy trzydziestu lat. Deregulacja rynków finansowych, fundamentalizm rynkowy, który rządzi tak naprawdę naszym myśleniem o rzeczywistości. Rządzące rynki finansowe. Drodzy Państwo, ja wiem, że, że tu panowie prezesi będą no, niezadowoleni z tego, co powiem, ale to ja, ja wiem, że wy myślicie tak jak Chuck Prince w dwa tysiące siódmym roku. We have to dance until the music plays, tak? Także tańczymy, dopóki muzyka gra. Drodzy panowie, muzyka już tak nie gra i musicie zrozumieć, że nie ma szczęśliwych aktywów finansowych w sferze realnej, który, która niestety troszeczkę boleje. Także banki nie są wyrwane z kontekstu społecznego, a publikacje naukowe najbardziej uznanych autorytetów potwierdzają, że mamy do czynienia z, z procesem odrywania się sfery realnej od sfery finansowej. Drodzy Państwo, czym jest odrywanie się tej sfery finansowej? Otóż sektor finansowy w tej chwili sam sobie służy, a niekoniecznie, niekoniecznie gospodarstwom domowym. Więc, więc tutaj bonusy prezesów wielomilionowe, te, tak, przy, przy znikomym ryzyku poniesienia odpowiedzialności za działanie na szkodę spółki. Tak, drodzy Państwo, tu mamy do czynienia z działaniem na szkodę spółki. I to nie międzynarodowi inwestorzy będą pozywać Polskę, tylko Polska będzie pozywać międzynarodowych inwestorów, którzy się dopuścili produkcji tego typu instrumentów w Polsce. Panie prezesie, odnośnie tego, co pan powiedział o cechach tego produktu. Ja wiem, że E T S orzekł, co orzekł. No niemniej jednak nastąpiło to po wypowiedzi rządu pol- polskiego, który tu zachował się jak lobbysta sektora finansowego. Natomiast my, finansiści, wiemy, że tych biednych ludzi nasadzono na grę na Forexie z wykorzystaniem dźwigni finansowej i to jeszcze pod zastaw własnego majątku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.